Zwracam się szczególnie do mojej rodziny, do mojej parafii i do mojej ojczyzny. Nie bój się. Boisz się, że nie będziesz już bezpiecznie przechadzał się po ziemi? Tego tak nie zdobędziesz. Nie bój się. Zobacz, jak biegnie mała sarenka. Przez pola i łąki. Ty wiesz, że pola to głowy aligatorów, a łąki to języki żmii. Ona o tym nie wie. Nie to ją obchodzi. Tylko jej radość wielka w maleńkim ciele i chociaż płocha jest. Dalej biegnie. Boisz się, że utracisz swą władzę nad dobrostanem twoich relacji z ludźmi takimi jak ty? Czy takimi jak ty? Czy na pewno ich znasz? A może lepiej najpierw poznasz ich? Może to są przyjaciele? Nie bój się. I tak nie masz żadnej władzy poza tym panowaniem, które możesz roztoczyć nad sobą, aby dobrym być, by mężnym być, żeby być człowiekiem. Zachowaj pokój, a poznasz dobrze, kim naprawdę jesteś. Kim naprawdę jesteś. Odnajdziesz się. Jesteś bowiem tak samo potrzebny, jak każda gwiazda i jak listek każdy, jak każda grudka ziemi, jak każdy twój brat i każda twoja siostra, których to Chrystus tak samo przeniósł na swoich barkach, za każdym razem, doskonale wiedząc, z kim konkretnie ma do czynienia. Boisz się, że wkrótce zabraknie ci jedzenia i wody? Lub że umrzesz z innego powodu, bo już nic nie zdoła ugasić twojego pragnienia, abyś mógł dalej żyć? Nie bój się. To nie jest żaden dramat, jeśli nawet nic już nie zostanie z majątku tego, na jaki pracowałeś przez długie lata. Nie tak bowiem życie się ocala. Zobacz, jako ta sarna, jak i ona mknie pod wodopój. Nie bój się dzikich bestyj. Czyż ona na swój sposób nie pozostanie dzika na zawsze? Właśnie tak. Biegnij za nią. Biegnij, bo ona najlepiej pokaże ci, gdzie źródło jest. Skąd masz pić? Życie, które tak rzadkim darem jest. Wśród ludzi, którzy mówią żyjemy, a sami boją się rzeczy, jakich nie bali się nigdy najmniejsi, także wśród ludzi. Nie bój się więc, nie musisz być duży. Ważne jest, żebyś nigdy nie tracił możliwości, a żeby sam Bóg błogosławił cię jako swoje dziecię, byś i ty mógł żyć naprawdę. A gdy obierzesz takiego ananasa, sam się przekonasz, jak jest soczysty i słodki. Idziemy jeść.